W Zamku Tarnowskich już po raz dziewiąty wręczono nagrodę imienia doktora Michała Marczaka. W tym roku laureatem został dr Adam Wójcik. To m.in. historyk sztuki, konserwator zabytków, pierwszy dyrektor Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega, prezes Towarzystwa Przyjaciół Tarnobrzega oraz autor wielu różnorodnych publikacji. Wręczona nagroda to pewne podsumowanie i docenienie działalności na rzecz popularyzowania lokalnej historii. Nagroda imienia doktora Michała Marczaka po raz pierwszy została wręczona w 2014 roku i szybko stała się cenionym wyróżnieniem. Na przemian nagradzani są laureaci z powiatu tarnobrzeskiego oraz Tarnobrzega. Celem powstania tej nagrody jest wyróżnienie oraz docenienie regionalistów oraz ludzi, dla których lokalna historia i jej badanie jest niezwykle ważne.
Myślę, że w tym przypadku nie trzeba silić się na wielkie uzasadnienia, bo tak sobie dzisiaj pomyślałem, że w gruncie rzeczy istnieje dość spore podobieństwo między Michałem Marczakiem a Adamem Wójcikiem, nie tylko dlatego, że jeden i drugi miał doktorat, ale również dlatego, że jeden i drugi tutaj pracował w tym miejscu w Zamku Tarnowskim w Dzikowie przez długie, długie lata. No i jeden i drugi zajmował się tematyką regionalną. Także myślę, że te podobieństwa są dość istotne i charakterystyczne.
Muszę powiedzieć, że byłem autentycznie zaskoczony. To nie jest żadna jakaś nieprawda, bo sądziłem, że o mnie zapomniano już <laughs> trochę. No ale oczywiście każda nagroda cieszy. Tym bardziej, że uświadomiłem sobie, że przed laty ta półeczka z wydawnictwami na temat Tarnobrzega była bardzo niewielka. Jeżeli dzisiaj jest to już pokaźny regał, to pewnie trochę jest i w tym mojej zasługi. Naturalnie, no, bardzo mnie to cieszy.
Nie sposób wymienić wszystkich dokonań oraz aktywności doktora Adama Wójcika. Historia i kultura towarzyszą mu przez całe życie. Nie tylko zawodowo, ale także w sposób społeczny i naukowy. Dokonująca wyboru komisja nie miała najmniejszych problemów z wytypowaniem laureata.
To jest jego działalność przez wiele, wiele lat w Towarzystwie Przyjaciół Tarnobrzega. Kontynuował dzieło świętej pamięci Edwarda Antończyka, bo przypominam, że Edward Antończyk był i założycielem, i pomysłodawcą tego towarzystwa, ale był również, o czym dzisiaj się często zapomina, pomysłodawcą tego muzeum. Zabiegał przez wiele, wiele lat, zanim jeszcze pan Adam Wójcik tutaj w Tarnobrzegu się pojawił, o powstanie tego muzeum. Więc pan Adam Wójcik był kontynuatorem tego dzieła Edwarda Antończyka i myślę, że jeżeli pan prezes Antończyk patrzy z góry, to myślę, że jest dzisiaj zadowolony i dumny ze swojego następcy.
Dlaczego pan doktor Adam? Dlatego, że jest świetnym Historykiem, że ma ogromny dorobek naukowy, że jest autorem kilku znaczących monografii, no i że wiele lat pracował też, żeby podnieść ten zamek, więc postać, myślę, znakomita, ważna dla Tarnobrzega. No i myślę, że postać nietuzinkowa.
Dr Adam Wójcik to także autor ponad 100 publikacji książkowych oraz wielu artykułów naukowych i popularno-naukowych. Poruszał w nich tematy związane z historią Tarnobrzega i regionu, bardzo wiele miejsca poświęcając m.in. przemysłowi siarkowemu. Które dzieła można uznać za szczególnie ważne?
Myśmy wydawali bardzo dużo jako muzeum publikacji. Niewątpliwie doprowadzenie do tego, żeby wydać monografię Tarnobrzega, to był taki duże, duże osiągnięcie. Poza tym proszę pamiętać o tym, że oprócz opracowywania naszych własnych publikacji robiliśmy także reprinty. Reprinty najstarszych wydawnictw, które związane były z Tarnobrzegiem, a które już dawno były zapomniane. Poczynając od tej najstarszej książeczki o Matce Boskiej Dzikowskiej, która powstała jeszcze w XVII wieku i której wszyscy zapomnieli. Na pewno cenię sobie również zebranie właśnie wszystkich prac Michała Marczaka. One były bardzo rozproszone i właściwie niektóre z nich już zupełnie zapomniane, a jest to wciąż taki kompendium wiedzy na temat historii Tarnobrzega i okolic, więc to było na pewno ważne, ażeby zebrać to wszystko w jednym tomie, no i przypomnieć współczesnym czytelnikom. Ta dzisiejsza uroczystość no, jest takim uznaniem tej pracy, którą włożyliśmy w to, żeby przybliżyć współczesnym pokoleniom i następnym to, co napisali nasi poprzednicy.
Główny bohater uroczystości ma kolejne plany dotyczące działalności naukowej. Nagroda imienia doktora Michała Marczaka to nie tylko okolicznościowy grawerton i forma uznania, ale także nagroda finansowa na realizację kolejnych badań oraz projektów naukowych. Do tej pory nagrodzono 9 regionalistów i pasjonatów lokalnej historii. I jak podkreślają organizatorzy, zawsze był to dla nich dość prosty wybór.
Mamy wielu świetnych, zasłużonych ludzi, dlatego też do tej pory nie było takich sytuacji, że musieliśmy szukać. Natomiast no nie wiemy, jak to się będzie długo bilansować, no bo wiecie, no takich ludzi, którzy są w służbie, ludzi, którzy nie patrzą na wynagrodzenie, ludzi, którzy oddani są sztuce, no to nie jest tak wielu. Ale myślę, że to się wszystko pięknie układa i do tej pory myślę, że w godne ręce poszła ta nagroda.
Warto przypomnieć, że ona jest dziełem wspólnym Tarnobrzeskiego Towarzystwa Historycznego, Muzeum Zamek Tarnowski w Tarnobrzegu i również Starostwa Tarnobrzeskiego. Tutaj chcę ogromną wdzięczność wyrazić, bo zmieniają się przedstawiciele czy włodarze starostwa, ale każdy z nich kontynuuje to dzieło. Myślę, że jest to fajny przykład tego, jak powiat może z miastem współpracować, tym bardziej, że patron ten nagrody, Michał Marczak, nie tylko pisał historię Tarnobrzega, ale również historię powiatu tarnobrzeskiego, więc to wszystko się bardzo fajnie zamyka.
Wydarzenie w Zamku Tarnowskich zwieńczył koncert pod tytułem Czując w wykonaniu lubelskiego duetu Jolanta Sip i Michał Lewartowicz.
Sprawiłeś, że ja stałam się perlistym śmiechem, a szczyty gór podjęły wtór tęczowym echem. Niedobry żart, nie fart sprawiły, że tak właśnie jest. Lecz tylko jedno spojrzenie, drobny gest. Niedobry żart, nie fart sprawiły, że tak właśnie jest. Lecz tylko jedno spojrzenie.